Cześć, tu Marek. Sponsorem odcinka jest LeBull. LeBull to legalny bookmacher działający w Polsce. Oferta przeznaczona jest wyłącznie dla osób pełnoletnich. Więcej informacji znajdziesz poniżej. Pamiętaj, że hazard wiąże się z ryzykiem. LeBull.
Hola Lamine, i jak se masz?
¿Lo ves? Bueno, solo es el jugador número 17 del mundo. Terrible. Fue. Salgamos de aquí antes de que nos lo pasen.
Hola chłopaki. Muszę znaleźć kogoś, komu jeszcze imponuje. Gavi, Gavi.
Was für ein Team. Unglaubliches taktisches Genie. Ja, Mannschaft, mein Team, meine Taktik, mein Kampf.
Flick.
Ja, Präsident.
¿Qué haces?
Ich schwelge in unserer Größe.
Ah, típica mierda alemana. Después de todo, perdimos nuestro último partido.
Co jest?
Flick está poniendo Goebbels otra vez. Después de todo, perdimos nuestro último partido.
Aha, no on to lubi.
¿Te gusta?
Ostatnio w szatni chwalił się zastawą ze znaczkami z 39.
¿Qué?
Oh, dieser Wojtek, der Witzbold.
Flick, ¿por qué les muestras a los jugadores las colecciones de tus abuelos?
Herr Präsident, glauben Sie ihm nicht.
Tengo que ayudar a alguien en este lío. Wojtek es el único honesto aquí. Siempre dice la verdad.
No dokładnie. Co prezes chcesz wiedzieć?
¿Has visto a Deco?
Ostatni raz jak uczył Rashforda podstaw.
¿Basics?
Co to jest widelec i łyżka, jak odróżnić prawą od lewej strony i takie tam.
Jesús Magiera, ¿por qué lo compramos?
Dla beki.
Kluger Junge.
Cállate la boca. Wojtek tiene razón. El único honesto aquí. Siempre dice la verdad.
Cesc, za czym stoimy?
Za twoją formą.
Przecież jestem w formie.
Forma do pieczenia.
Robert, este es mi esclavo polaco favorito. Pensamos en ti en Barcelona.
Tak, nowy kontrakt?
Sí. No, somos demasiado pobres. Pensamos en ti, en cómo sacarte de aquí.
Co?
Aha, Hansi, wchodzę do bramki.
Wieso? Und der erste Torwart?
No już jestem.
¿Y Joan García?
Kontuzja.
Was?
¿Qué? Flick, ¿por qué no controlas lo que está pasando?
Das höre ich zum ersten Mal.
Ale pech.
Pech?
Was?
Tak, pech. Mhm.
No to Wojtek Gras.
No i git.
Einerseits Pech, andererseits Glück und man kann eine kleine Parade machen.
Jakie tam szczęście.
¿Qué?
Człowieku, szczęście trzeba było pomóc.
Was?
No teraz po treningu. Joanna!
Wojtek?
Super mecz znowu rozegrałeś.
Gracias, Wojtek.
No, kibicuję ci i wierzę w ciebie.
Gracias, Wojtek. Eres un gran amigo.
No, niczego się nie spodziewał. Wystarczyło, że uśpiłem jego czujność. Podszedłem się zregenerować za budynek treningowy.
¿Regenerarse?
No dobra, zapalić. Widziałem, że szedł, wpadł moją zasadzkę. Zanim skręcił, zdążyłem podłożyć mu pet na warę.
Was?
Niespodziankę. I wyjebał się jak długi.
¿Y qué?
I kontuzja.
Was? Aber Wojtek, wie konntest du nur?
Super Tech, y eso me encanta.
Was?
K.
Me encanta cuando un jugador lucha por un puesto en el equipo y toma la iniciativa.
Aber Herr Präsident.
Cállate, Flick.
Prezes, regeneracja?
Claro, Tech. Vamos a una rápida.
No i super.
Dime más claro, ¿de verdad elegiste a un hooligan como presidente en Polonia?
No nawalał się w ustawkach.
Increíble.
Premier też były kibol.
Increíble. Hermoso país.
Najlepszy.
Najlepszy, no mówię ci, lepszego nie znajdziesz.
Pieprzun? Ale to coś jego to szura w tabeli.
A wy to lepsi?
No lepsi o 4 punkty.
Ja się nie pytam, ile wam sędziowie sprezentowali. Panie prezesie, panie prezesie! Marek, coś ci mówiłem o pukaniu? By uważać na ten z TikToka.
Bo?
Bo wygląda na 31, a ma około 17, ale przebieg jak Golf trójka. No to też. Marek, czemu za każdym razem musisz nam przeszkadzać? Nie widzisz, że prowadzę super ważną naradę? Gdzie?
Huh.
Marek, ty jesteś jak uchodźca. Ja z Bydgoszczy jestem. No to właściwie jak uchodźca. Jak to? Uchodźca. Uchodzisz za debila. Aha. Czego chcesz? Hajto. Znowu? Co znowu? Kogoś skrytykował.
Potrącił.
Darek.
No co?
Nie wiesz, że nie można z tego żartować? Pan Hajto przez lata wojował z tym wizerunkiem. No właśnie już chyba można. Co? No chyba już przestał.
Jak to?
Marek, kłamiesz jak ci z TVP. Nie no, serio mówię. Jest strona internetowa. O tu. Wykorzystaj wizerunek legendy polskiego futbolu.
Duże słowa.
Pewnie pił. Kto, Hajto? Nie, ten co pisał. Aha. Zdobądź czasowe prawa do wykorzystywania wizerunku Tomasza Hajto w kampaniach produktach i social media.
Wrześniowych. Spod lady. Media socjalne to u nas obsługuje pan Stefan.
Beton?
Jak on zajebie posta, to nie ma bata.
Zawsze jest duże zainteresowanie.
Za ile?
Kup teraz 369 zł.
Hehe.
Hajto.
A czemu on tam tak te dwa palce dziwnie trzyma?
Z dupy prezesa Polsatu wyciągnął.
Pokazuje, że dziś dwa wagony sprzedał.
To chyba znak pokoju. Przekażmy go sobie.
Dlaczego Hajto?
Nie ma kasy. Proste.
Tu jest opisane. Tomasz Hajto to nie tylko były reprezentant Polski i komentator sportowy, ale też ikona, która przeniknęła do popkultury.
W sumie prawda.
On nie walczył w tych freak fightach?
Walczył.
I co?
I przegrał.
Czyli dla niego klasyk.
Jego rozpoznawalność wykracza daleko poza świat piłki nożnej.
Podobno starsze panie na rynku Lidla go już znają.
Stare baby?
Oj.
Co?
Zna go każdy, cytują go wszyscy, a jego wizerunek budzi emocje i natychmiast przyciąga uwagę.
Geniusz.
To twarz, która mówi sama za siebie.
No mówi.
Mówi. No i ktoś wykorzystał go już do reklamy.
Co? Poka.
Jakaś firma z częściami samochodowymi.
Wiem, jak ważna jest krótka droga hamowania, dlatego części samochodowe kupuję u najlepszych.
Jezus Magiera.
<laughs> Geniusz marketingu. <laughs>
To fake jest.
No właśnie nie.
Amazing!
O, prezes się szkolił.
Przecież tego najgłupszy prawnik by nie wymyślił.
Do sprawy odniósł się Hajto.
Pan Hajto.
Co powiedział?
Informuję, że doszło do nieuprawnionego wykorzystania mojego wizerunku. <laughs> Rozpowszechnianie mojego wizerunku w kontekście, w jakim pojawia się on obecnie w przestrzeni publicznej, miało miejsce bez mojej zgody <laughs> i stanowi naruszenie zarówno prawa, jak i zasad współżycia społecznego.
Kończę z telewizją?
Będzie pozew?
Będzie aferka.
Czemu?
Bo do Pawła Paczula z Weszło odezwała się firma, do której należy ta domena.
I co?
I dostali oświadczenie, że ci mają umowę mówiącą o przeniesieniu praw do wizerunku.
Fejur?
Podobno podpisana przez Hajtę.
Pana Hajtę.
Niesamowite.
Może i umów biznesowych czytać nie potrafi, ale za to zna zwycięski skład Kaiserslautern z sezonu 9798.
Panowie, powtarzam jeszcze raz, pić to trzeba umieć, a kasyno zawsze wygrywa.
Będzie aferka.
Tam, to już nie jest nasz problem.
A na dole jest jeszcze lepsze.
Co?
Co?
Czy mogę zrobić mema z Tomaszem Hajto?
Tak? Można tworzyć zabawne memy.
Ale komu się będzie opłacało robić mema za 369 zł?
Nie wiem, ale na pewno się ktoś znajdzie.
Odważnych w Polsce nie brakuje.
A pamiętacie, jak pan Tomasz się obraził za tego mema?
No to klasyka.
Obrzydliwy mem.
Straszna piosenka.
Ten ohydny tekst.
Marshall, Mirosław Kadlec, nie wspominając, na rezerwie siedział Michel Ballack.
No, okrutny.
No, wy tego nie pamiętacie. Dla was najważniejsze jest tylko to, że...